Zakopane podczas Euro 2012 oficjalnie stało się strefą ciszy. Mimo to w piątek 8 czerwca na stadionie przy ulicy Orkana rozegrano mecz urzędnicy i radni kontra miejscowi kupcy. Na boisku mogliśmy zobaczyć radnych Andrzeja Hyca, Zbigniewa Szczerbę oraz Krzysztofa Wiśniowskiego. W drugiej połowie do drużyny urzędników i radnych dołączył także burmistrz miasta Janusz Majcher. Mecz zakończył się wygraną kupców 2-1. Po zakończonym meczu ogłoszony został konkurs rzutów karnych, gdzie lepszymi okazali się również kupcy. Burmistrz Zakopanego Janusz Majcher wręczył zwycięskiej drużynie puchar.
Gratuluję zwycięzcom. Dziękuję za walkę fair. Myślę, że dzisiaj wieczorem przeżyjemy to jeszcze raz. No i zwyciężą oczywiście biało-czerwoni, czego wam i sobie przede wszystkim życzę.